Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj w roli głównej spawarka Paton VDI 250P i spawanie elektrodą w trybie puls. Chciałem Wam pokazać, jak działa puls na blaszkach aluminium, blaszkach stalowych 1 mm. Niestety są ocynkowane i podczas prób stwierdziłem, że moje zdrowie jest jednak cenniejsze. Nie spawajcie nigdy ocynkowanej blachy, przynajmniej jeżeli nie macie żadnego filtra na maskę ani coś w tym rodzaju. To jest po prostu masakra. To, co się wydziela podczas spawania ocynkowanej blachy, jest znacznie gorsze niż dym z samej elektrody. Ok. Na szczęście znalazłem coś cienkiego, co może, że tak powiem, imitować blachę. Jest to filer tigowy 3,2 mm. Postaramy się go zespawać. Będę spawał elektrodą dwójką marki Most 6013. No jak na pewno zaraz za chwilę zobaczycie, będę miał problemy z zapaleniem tej elektrody. To jest elektroda, o której Wam kiedyś wspominałem, z którą miałem problemy. Nie wiem, czy ona wynika właśnie z tego, że ona jest zawilgocona, czy po prostu taka jest. Nie będę jej suszył, nie będę jej próbował wysuszać, ale jakoś tam działa. Pocierpimy, pocierpimy, ale jakoś to sobie spawamy. O co chodzi w trybie puls? W trybie puls spawarka nie podaje ciągłego prądu, tylko impulsami. Możemy sobie ustawić częstotliwość tych impulsów oraz tak zwane wypełnienie, czyli czas w ciągu pomiędzy impulsami, w jakim prąd płynie, a w jakim nie płynie. Dzięki temu możemy bardziej, że tak powiem, kontrolować czas zamarzania jeziorka, bo średnia temperatura będzie niższa, ale, że tak powiem, spawarka, dając ten prąd impulsowy, będzie powodować, że przez chwilę ta elektroda się będzie topiła, potem się nie będzie topiła, będzie się topiła znacznie wolniej, za chwilę znowu rozpali się jeziorko, potem ono przygaśnie troszeczkę na chwilę, potem się znowu rozpali, przygaśnie, rozpali, przygaśnie, rozpali, przygaśnie. I dzięki temu możemy spawać materiały cienkie.
Gdyż mamy szybciej zamarzające jeziorko, stygnące, przepraszam, szybciej stygnące jeziorko. Dzięki temu właśnie materiał, nie przepalamy się przez materiały, gdyż wprowadzamy mniej ciepła, a jednak tą spoinę daje się wykonywać. Ok, nie będę Wam za bardzo opowiadał na temat dokładnie, jak wygląda przebieg impulsowy tego prądu. W spawarce Paton VDI 250P możemy regulować właśnie takie parametry jak częstotliwość tego impulsu, częstotliwość, amplitudę tego impulsu, czyli jak powiedzmy sobie nastawimy sobie w spawarce prąd jakiś bazowy, czyli powiedzmy 35, w tym przypadku 35 A i damy amplitudę 60%, to będzie 9 A ponad to 35%, ponad to 35 A i 9 A poniżej tych 35 A, czyli widzicie, ja pomiędzy jakim amperażem skacze spawarka sobie. Czyli 35 to będzie 40 pomiędzy 44, a 35 minus 9 to jest 26 A. No 26 A to wiadomo, żebyście tą elektrodą nie pospawali za bardzo, ale 44 A to na pewno gwarantuję Wam, że jakbyście utrzymali cały czas ten prąd, to jest szansa, że te druty by się stopiły. Ok, co jeszcze? Oprócz częstotliwości, amplitudy mamy tak zwane wypełnienie, czyli jak mamy powiedzmy pierwszy impuls, drugi impuls i czas pomiędzy nimi jest taki, że spawarka włącza te powiedzmy 44 ampery na połowę czasu trwania pomiędzy impulsami i włącza potem 26 amper na drugą połowę, czyli powiedzmy jak mamy 1 Hz, to na pół sekundy nam włączy 44 ampery, a potem przez pozostałe pół sekundy nam włączy 26 amper, ustawi. Najlepiej by to było, jakbym Wam to namalował, bo to jest dość proste. Oczywiście możecie to znaleźć, że tak powiem, w instrukcji do spawarki obrazek, dokładnie jak ten, o co chodzi z tymi impulsami. Ale tego, że tak powiem, nie za bardzo mam materiału, żeby Wam to namalować tutaj, więc nie będę tego robił. Ok, czyli tak mamy częstotliwość, amplitudę oraz wypełnienie impulsu. I to jest generalnie coś, co nas interesuje. Nie będę pokazywał Wam, jak dobierałem parametry, bo już to zrobiłem oczywiście. Mamy tak, ustawione 35 A prądu bazowego, amplituda 60%, czyli plus minus 9, około 9 A. Częstotliwość 4 Hz, wypełnienie 20%. To jest minimum, które ta spawarka może dać.
I ok, elektroda 2 mm, przyciemnienie maski 9. No to nie jest jakiś szczególnie duży łuk, bardzo jasny. Ok. Malutka przerwa techniczna, bo widzę, że mam pewien problem. Za chwileczkę się spotykamy. Ok, wracamy po krótkiej przerwie. <clears throat> Czyli tak, już powiedzieliśmy sobie bardzo szybko, bardzo krótko o tym, na czym polega puls, czyli to jest tak impulsowe spawanie. Spawarka przez jakiś czas podaje prąd większy, potem podaje prąd mniejszy. Możemy sobie to regulować. Dzięki temu możemy spawać cienkie materiały. Teraz postaram się sczepić w kilku miejscach ten drut. No, tu widzicie, leży już, że tak powiem, eksperymentalny kawałek. Ok. Na pewno już widzieliście, jak to wygląda. Zaczęło skakać, że tak powiem. Ok. Sczepię w trzech miejscach, może zaraz jeszcze na końcu. Ok, bierzemy elektrodę. Nową, nówkę, sztukę nieśmiganą. I co? Spawamy od szczepu do szczepu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może najpierw sobie obstukam te szczepy. Szlaka odchodzi bardzo ciężko. No cóż, ok. Próbujemy.
O! Standardowy problem. Elektroda dwójka. Bo znowu przepaliłem zacisk. Elektroda dwójka. Nie wiem dlaczego akurat, że widzę, że ono dobrze leży, czasami potrafi strzelić w tym zacisku. Nie wiem, czy to jest problem elektrody, czy zacisku. No dobra, mam nadzieję, że już nie będzie takiej ekspedianty. O! Klasyka tej elektrody. Jak na pewno widzicie, druty są rozgrzane do czerwoności, ale zachowują, że tak powiem, swój kształt. Nie przepalam się przez nie. Oczywiście takiego wygięcia się należało spodziewać, bo generalnie spawając wszelkie cienkie materiały, no należy się spodziewać takiego tego typu efektów. No okej, coś tam się zespawało. Pójdziemy, ochłodzimy materiał i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Ściek. Nie wiem, czy to uda nam się pokazać. Dobrze, nie będę łapał ręką. Ściek nie jest zbyt piękny, ale jak spawacie, że tak powiem, cienkie materiały, to chyba bardziej chodzi o to, żeby się nie przepalić i żeby to jakoś, że tak powiem, złapać, niż żeby to było piękne. Oczywiście jak da się zrobić piękny ściek, To, że tak powiem, plus dla Was. Zobaczmy, jak wygląda druga strona. Spróbujmy trochę doczyścić. Troszeczkę się że tak powiem, przepaliłem na drugą stronę, to widać od razu. Troszeczkę jest, że tak powiem, też przetopione po drugiej stronie, ale w ogólności, że tak powiem, udało się, że tak powiem, bez roztopienia tych drutów. Teraz może spróbujmy zrobić eksperyment, chociaż nie. Zastanawiałem się, czy wyłączyć puls zupełnie i spróbować pospawać te druty bez opcji puls, ale stwierdziłem, że jednak tutaj ten materiał, który już tutaj wprowadziłem, będzie na tyle odbierał ciepło, że nie ma to najmniejszego sensu. Spróbuję wyłączyć puls i na tym kawałeczku tylko przejechać, żeby zobaczyć. Czyli tak, pamiętacie, ile mieliśmy w impulsie? 44 ampery. Więc teraz wyłączam puls i ustawiam 44 ampery, czyli to jest chyba, z tego co kojarzę, minimum do tej elektrody. To jest od 40 chyba do 60 iluś amper ta elektroda. Ok, wyłączyłem pulsację, damy 45 amper. Czyli to jest circa about i jak się taki prąd takim powinno się spawać tą elektrodą. Ok, jedziemy. Zobaczymy, co się stanie. No powiem wam tak. Ewidentnie widzę, że materiał nagrzewa się bardziej. Dało się pospawać. Też chyba nie przepaliłem się za bardzo. Także, że tak powiem, eksperyment, że tak powiem, się nie udał, bo chciałem, że tak powiem, się przepalić. Ale to się nie udało, ale, że tak powiem, wtopienie, roztopienie jest po obu stronach, już to widzę.
No okej, wygląda to tak. Przepaliłem się, że tak powiem, na obie strony. Ale wy tego nie widzieliście, ale jak widziałem, że druty przegrzewały się wyraźnie, były bardziej gorące i pewnie jakby podkręcić ten prąd jeszcze bardziej, to by się stopiły. Także opcja puls jest bardzo fajna, szkoda tylko, że nie mam cienkiej blachy, bo na tym byłoby widać znacznie fajniej to. Może następnym razem coś zorganizuję, może mi się uda. Albo po prostu... Nie, no naprawdę, no nie mam nic pod ręką, żeby wam pokazać niestety. No cóż. Także to tyle na dzisiaj. Polecam kolejne filmy. Cześć.